Bacer. Ja gram sobie Minecrafta, patrzeć tam, o tu, tu, no. Ja sobie buduję fajny domek. Tutaj, tu, zamykam. Idę, idę. Tutaj sobie buduję. Gdzie to jest? Tu, tu, tu. Kopię, kopię, kopię. To jest. Idziemy sobie. Idziemy do. Ja mam usta. Otwieramy tutaj. Idę. Nie wiem, co ja budować tu. O, wiem, wiem, wiem. O, wiedziałem. No, no sorry. No nie wiem, jak to będzie. Później pójdziemy kolarz kiedy jutro. Bo będzie dzień. A ty gdzie ja idę? A to muszę zniszczyć, nie? Bo to to zrobiłem. Po co? Co?